Siemanko, pytacie co dalej z kanałem, jakie plany? No to tak, na tą chwilę do sprzedania bądź cesji leasingu będzie szło nasze Iveco. Z transportem kończymy całkowicie i to jest decyzja ostateczna. Prawdopodobnie za jakieś 2 tygodnie pójdę do nowej pracy. Planuję trochę handlować takimi tańszymi autkami, bo nie blokujemy pieniędzy, a mamy jeszcze trochę rzeczy do wyprostowania. No pójdę prawdopodobnie do nowej pracy, wrócę do branży automotive, jeżeli wszystko pójdzie po mojej myśli. No i jeszcze słuchajcie, mam w planie utworzyć sobie taki content. Widzicie, że trochę masy mam do zrzucenia tłuszczyku. No więc mam taki plan, żeby zrobić sobie taki nowy content, gdzie będę z wami zrzucał te zbędne kilogramy, które mi przybyły gdzieś tam podczas jazdy lawetą. No i też żarcia nie ma się co oszukiwać, żrę w nocy, słuchajcie, strasznie, w dzień nie. Na razie tyle. Chciałbym taki content ruszyć. Chciałbym zacząć testować jeszcze samochody. No zobaczymy, czy to się uda, bo jak dzwonię po parkach prasowych, no to ze względu na małą oglądalność, no małą jakby liczbę subskrybentów, bo godzin to trochę już mamy. Jest bardzo ciężko wyrwać jakiś samochód do testów. Wszystko jest oczywiście po układach, więc jeżeli nie masz znajomości, to prawdopodobnie takiego auta nie dostaniesz. Mógłbym robić jakieś tam testy, wiecie, brać na godzinę, dwie, ale te samochody, bo na tyle pewnie byśmy dostali gdzieś tam, nawet jako potencjalni klienci, ale mija się to z celem, no bo nie pokażemy wam wtedy, jak te auta się spisują, nie wiem, na trasie, czy jak to wygląda na co dzień użytkowanie takiego auta. No i zobaczymy, jeżeli wrócę do handlu, to na pewno gdzieś tam postaram się dogadać z pracodawcą, żeby słuchajcie, trochę wam pokazywać, co sprzedajemy, co mamy aktualnie dostępne. Może trochę pohandlujemy też przez social media. No i w sumie na razie tyle, słuchajcie. Na najbliższe 2-3 tygodnie to będą takie tygodnie, gdzie będziemy sobie układać to wszystko na nowo.
Zawieszamy firmy. Na razie kończymy tą nierówną walkę, bo no, jest ciężko, słuchajcie. Trochę nas to Iveco, zakup tego Iveco przeorało. Mieliśmy bardzo duże problemy przez niego, auto się notorycznie na początku psuło, co tak naprawdę zrobiło nam taką spiralę, wiecie, że tak naprawdę to, co zarabiam na tą chwilę, no to jest łatanie dziur i tyle, nie możesz nic odłożyć, a jak odłożysz, to zaraz i tak musisz coś tam pozapłacać, miesiące szybko lecą, więc w sumie tak to na razie wygląda. Ostatnio trochę mniej jeździłem, więc mogłem w końcu poogarniać w domu to, co ostatnio było zaniedbane, nawet na ogrodzie. No i co? Może pojedziemy na urlop jakiś krótki i wracamy do pracy z naładowanymi akumulatorami, z nową energią. No i mam nadzieję, że z nowymi pomysłami. Na razie czekajcie, po wakacjach, jak już wrócimy, jak wyjedziemy, to na pewno ruszymy ze zgubieniem tego, co przybyło. No i co? Czas pokaże, czas pokaże. Trzymajcie się, miłego dnia.